Po raz dziewiąty reprezentacja Polski zagra z Meksykiem i po raz drugi podczas Mistrzostw Świata. Pierwszy raz w 1978 roku, gdy Polska pokonała El Tri 3-1, dwie bramki Zbigniewa Bońka i jedna Kazimierza Deyny. W historii pokonaliśmy Meksyk trzy razy, dwukrotnie z nimi zremisowaliśmy i trzykrotnie przegraliśmy. Jaki wynik spotkania będzie po 90 minutach pierwszego spotkania na Mistrzostwach Świata? Oglądajcie dalej. Tymczasem zapraszam na hymny.
Montes. Number 23, Jesus Gallardo.
Jesteśmy już po hymnach. Skład reprezentacji u Meksyku. Bramce Ochoa, potem Sanchez, Moreno, Montes, Gallardo, pomocy Guardado, Edson Alvarez i Hector Herrera, Lozano, prawa strona, dziewiątka to Raul Jimenez i Alexis Vega. Zaraz przejdziemy do składu Czesława Michniewicza. Jak polski trener dzisiaj, na jakich piłkarzy postawił właśnie Czesław? Bramce Szczęsny, potem Glik, Bednarek, Kiwior, wahadłowi to Cash, Zalewski, Bielik z Krychowiakiem w środku pola, przed nimi Zieliński, Szymański, a na szpicy Robert Lewandowski. W XXI wieku Polska nie wygrała ani razu meczu otwarcia, pierwszego meczu na mundialu. Meksyk natomiast ani razu nie przegrał. Jak rozpocznie się ten mundial dla biało-czerwonych? Czy w końcu uda nam się świetnie rozpocząć mundial i powalczyć o coś niż o honor? Rozpoczynamy spotkanie z Meksykiem. Pierwsza akcja, wybicie Hectora Moreno daleko, Bednarek wygrywa pojedynek główkowy, Bielik do Kiwiora, Kamil Glik, Mati Cash spokojnie, Polska rozgrywa piłkę, Mati Cash, prawa strona boiska, Cash się rozpędza, podaje do Szymańskiego, Szymański, Lewandowski, Zieliński, Piotr Zieliński strzela, Polska w szóstej minucie wychodzi na prowadzenie z Meksykiem. Piotr Zieliński udowadnia swoją wysoką formę z Napoli. 1-0, co za niesamowity początek biało-czerwonych, co za radość Polaków, co za radość kibiców, mam nadzieję, że nie kupionych przez Katarczyków. Zobaczmy to jeszcze raz na powtórce. Szymański, Lewandowski, Zieliński, Ochoa wyczuł strzał Zielińskiego, ale nie był w stanie obronić ten strzał. Zobaczmy, piękny gol w stylu Ricardo Quaresmy. Piotr Zieliński, pierwsza bramka Polaka w Mistrzostwach Świata. Prowadzimy z Meksykiem już w szóstej minucie. To lepiej nie mogło się rozpocząć. Piotr Daje nam prowadzenie 1-0 w 6 minucie. Kolejna akcja, lewa strona boiska, Piotr Zieliński, Zieliński. Piotr Zieliński, co zrobi piłkarz Napoli? Zieliński w pole karne, Lewandowski, główka strzela, co się dzieje? Piłka na linii, gol! Gol, gol! Mamy gola, co za kuriozalna bramka! Ochoa odbił piłkę na słupek i piłka widocznie przekroczyła całym obwodem linię bramkową. Robert Lewandowski, 10. minuta, 2-0 dla reprezentacji Polski. Zobaczmy to jeszcze raz. Strzał głową. No tutaj małe zamieszanie. Zobaczmy to jeszcze raz. Ochoa broni, odbija się piłka od słupka. To będzie zaliczony jaki chyba gol samobójczy Ochoy, ale mamy to. 10. minuta, prowadzimy z Meksykiem 2-0. Niesamowity początek naszej kadry. Akcja Meksyku, Raul Jimenez, fatalne podanie, Krychowiak w polu karnym, w środku boiska walczy. Szymański, Nicolo Zalewski do Zielińskiego, Piotr Zieliński, Zieliński, Lewandowski 3-0, 18. minuta spotkania. Polska gromi Meksyk w 18 minut 3 trafienia. To więcej niż na ostatnim mundialu przez 270 minut. 3-0, co za kapitalny początek reprezentacji Polski. Zobaczmy jeszcze raz, Piotr Zieliński w pole karne, niepilnowany Lewandowski, Ochoa tym razem nie miał szans po raz kolejny. Prowadzimy 3-0 z Meksykiem. Coś niesamowitego. Jak gra dzisiaj nasza reprezentacja. Lepszego początku mundialu nie mogliśmy sobie wymarzyć. Jak będzie dalej? Lecimy dalej oczywiście. Akcja Meksyku. Alexis Vega traci piłkę, świetny odbiór Matiego Casha, ale piłka nadal, nadal dla Meksyku. Alexis Vega, piłka Chivas do Herrery, Herrera, Vega, Jimenez, Alexis Vega, w końcu jakaś akcja Meksyku, Jimenez, Alvarez za pola karnego, ale Wojtek Szczęsny broni tą sytuację. Jakub Kiwior opanował piłkę. Kolejna akcja Meksyku, Hirving Lozano szedł na lewą stronę, Chucky przy piłce, Lozano kiwa Bednarka w pole karne, ale świetnie, był tam Szczęsny, nadal 3-0. Meksyk ruszył, Vega, Jimenez strzela, ale Wojtek Szczęsny broni. Dobra interwencja naszego golkipera. Zobaczmy to jeszcze raz na powtórce. Jimenez, mocne uderzenie, ale Wojtek Szczęsny broni to lewą ręką. Bez jakichś większych problemów. Wojtek Szczęsny na razie trzyma poziom. Lewa strona boiska, Piotr Zieliński, Zieliński, Zieliński. Zieliński podaje do Szczęsnego, Wojtek Szczęsny ma piłkę, co zrobi Szczęsny? Szczęsny, co on zrobił? Jorge Sanchez 3-1. Co zrobił Wojciech Szczęsny? Nie mam pojęcia, co zrobił bramkarz Juventusu. No, zrobił klasycznego Szczęsnego w pierwszym meczu na wielkich turniejach.
Mamma mia. Co tu się wydarzyło? Meksyk może trochę wrócić do gry. Co za głupota Szczęsnego. Zrobił Kariusa. Czemu podał lewą nogą, a nie prawą? Meksyk może złapać wiatr w żagle. Niestety fatalne podanie Wojtka Szczęsnego. 3-1, a było już spokojnie, było fajnie. Ale Szczęsny postanowił zepsuć nam to. 62% posiadania piłki. Niebywałe, jak mamy długo piłkę w tym meczu. Druga połowa. Andres Cuadrado, Raul Jimenez, Jimenez do Herrery, Herrera strzela, kapitalna interwencja Szczęsnego, no Wojtek Szczęsny, 100% sytuacja obroniona, Wojtek graj tak dalej, a nie podawaj piłkę do rywali, nadal 1-3. Mamy potrójną zmianę w naszej kadrze, wschodzi Szymański, Bielik i Zalewski, chodzi Żurkowski, Frankowski i Turbo Grosik, Kamil Grosicki, więc czas na zmiany, czas na świeżą krew z ławki, lecimy. Akcja Meksyku, Pineda, złe podanie Lozano, ale nadal piłkę ma Meksyk, Jimenez, Pineda, Pineda, Vega w polu karnym, Vega i niestety 2-3. Alexis Vega, gol kontaktowy, 15 minut do końca spotkania. Będzie nerwowo, będzie nerwowa końcówka, niestety sami sobie na to zapracowaliśmy po świetnym początku. Meksyk przejął inicjatywę, no i strzela bramkę na 2-3, niestety. Błąd w obronie, Vega wyszedł świetnie za plecy obrońców i niestety 2-3. Jedna bramka przewagi tylko nam pozostała. Oby byśmy nie stracili trzeciej. Kiwior, Frankowski, Zieliński, Zieliński do Frankowskiego, Frankowski, Frankowski, Lewandowski, Grosicki, Grosicki, gol! Kamil Grosicki, 85. minuta spotkania. Mamy gola numer 4, 4-2 dla reprezentacji Polski z meczu z Meksykiem. Niesamowite, gdy wydawało się, że może Meksyk to zremisować, my strzelamy gola, który prawdopodobnie zakończy to spotkanie. Zobaczmy jeszcze raz. Frankowski tutaj się zatrzymał, Lewandowski niepilnowany, zagrał piętą do Grosika, a Grosik pokonuje Guillermo Ochoę. 4-2, Polska coraz bliżej zdobycia 3 punktów w dzisiejszym spotkaniu. Turbo Grosik, turbo zmiana. Niesamowite. Mamy to, Polska wygrywa po raz pierwszy w XXI wieku pierwsze spotkanie na Mistrzostwach Świata. Pokonujemy Meksyk 2-4. Lewandowski, Zieliński, Grosicki i samobójczy gol Ochoa. Niestety Szczęsny zrobił klasycznego Szczęsnego, ale udało nam się wygrać to spotkanie. Następne spotkanie w sobotę z Arabią Saudyjską. Zapraszam Was już bardzo serdecznie na to spotkanie. Na skrót tego spotkania zapraszam do lajkowania tego materiału, jeśli Wam się spodobał.
Sorry, jeśli za bardzo czasami się darłem, chciałem się trochę pokomentować, się pobawić. Może wyszło to jak wyszło, ale piszcie śmiało w komentarzach, co sądzicie i jakim wynikiem zakończy się dzisiejszy mecz Polska-Meksyk. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału, za komentarze, subskrypcje, łapki w górę. Na razie, piąteczka.